Platforma Max to jest, to jest wspaniała rzecz. Cóż mogę powiedzieć? Nie tylko dla mnie, jako dla reżyserki filmów dokumentalnych i reporterki, ale w ogóle dla wielu twórców treści dokumentalnych i bardzo się z tego cieszę, że zresztą od samego początku prezes Kasia Kieli wspierała nas w tych produkcjach i w ogóle produkcje dokumentalne mają szczególne miejsce na platformie Max. To jest, to jest wspaniałe, ale tych treści będzie wiele. Treści dla dzieci, będą um, filmy, będą seriale, będą, um, będą treści dostosowane do różnych grup wiekowych. I to, co jest warte odnotowania, to spośród tych wielu, wielu premier aż dwadzieścia pięć procent kontentu to jest, to są um, produkcje, które powstają w Polsce. Więc dla mnie jako polskiej reżyserki i reporterki to jest szczególnie ważne, że mamy tę szansę pokazywać, pokazywać się na świecie i pokazywać efekty naszej pracy.
Pracujemy nad ponad piętnastoma produkcjami, które w najbliższych miesiącach znajdą się w serwisie, więc plany mamy ogromne.
Mam taką nadzieję, tego się spodziewam i na to liczę, że będzie różnorodny, że będzie łączyć wiele, bo przecież jest, powiedziałabym, fuzją różnych klimatów, różnych nastrojów, różnych gatunków, jak, jak rozumiem, i będzie łączyć wiele i w związku z tym będzie taką platformą, gdzie każdy będzie mógł sobie znaleźć coś dla siebie, niezależnie od upodobań, wieku, pomysłów, gustu i tak dalej. Ale też, że będzie dostępny. No chyba to jest najważniejsze, że on po prostu, jak usłyszałam dzisiaj zresztą w wiadomościach, że od jutra Skazana, ten ostatni sezon, będzie po prostu dostępna, no to sobie myślałam, no to to jest coś, na co się na pewno warto złapać, bo to już nie będzie tak, że najpierw w playerze, potem w T V N-ie, a że trzeba czekać, a na odcinki, tylko że to tak wjedzie po prostu. I to jest w dzisiejszym świecie, który jest, jak wiemy, no bardzo mm, szybki i na wszystko mamy za mało czasu, to, to, to myślę będzie spektakularne.
Treści sportowe to są takie treści, które się bardzo szybko przeterminowują, więc oglądanie ich na bieżąco, na żywo, w momencie, w którym się dzieją, jest bardzo istotne. Zupełnie inaczej konsumuje się zwycięstwo Igi w Roland Garrosie czwarte, kiedy oglądasz to na żywo, a zupełnie inaczej, kiedy później odtwarzasz sobie, wiedząc już, jaki jest wynik, więc ta bogata oferta sportowa jest bardzo istotna, bo ona poza tą częścią rozrywkową, czy poza tą częścią merytoryczną, tak istotną na przykład dla mojego męża, jest bardzo mocno inspirująca dla dzieci. Dzieci oglądając zmagania sportowców, oglądając to, jak wiele wysiłku oni wkładają w Zrobienie tej dyscypliny, co do której na przykład będą walczyć o złoto, srebro lub inny medal, to też uczy pewnego rodzaju pokory, uczy też pewnego rodzaju dyscypliny i my bardzo lubimy oglądać razem z dziećmi zmagania sportowe, bo one są naprawdę wie-, wielowymiarowe, ale też przede wszystkim rozrywka, no Ród Smoka. Ja miałam tą ogromną przyjemność być na europejskiej premierze Rodu Smoka w Paryżu, gdzie oglądaliśmy pierwszy odcinek. On już pokazał, że warto na to czekać, a Ród Smoka już od siedemnastego czerwca na platformie Max.
H B O to była taka pierwsza stacja, która proponowała seriale naprawdę premium i do tej pory, kiedy myślę o jeszcze telewizji, linearnej telewizji, która ma najwyższą jakość, jest najbardziej pomysłowa, przełamująca, y, schematy, innowacyjna, to myślę właśnie o tej marce, która przemienia się nam, y, właśnie w Maxa, więc ja się tylko spodziewam, że to będzie dokładnie to, czyli utrzymanie poziomu, wyznaczanie trendów i robienie czegoś, co sprawi, że ludzie na nowo będą odkrywać, czym mogą być seriale, czym może być kino i czym w ogóle może być streaming.
Moje oczekiwania są takie, żeby było tu dużo nowości, ale też klasyka, do której chciałabym e, wrócić, którą gdzieś znam, bo przychodzą takie dni, kiedy chcesz wrócić do czegoś, co znasz i nie zastanawiać się, o mamma mia, co tu wybrać i patrzysz, o, jest coś, co znam i coś, co lubię, może do tego wrócę albo dooglądam do końca. E, Głównie spodziewam się różnorodności.
Wiesz, od dawna dla mnie, zwłaszcza kiedy jestem tam w Stanach, no to Max jest główną platformą, którą oglądam, dlatego że content tam obecny jest po prostu świetny, e, bo wiesz, bo od, od Sopranos, który po prostu dzięki Bogu mogłam obejrzeć, bo, były, bo ten, ten, ten cały show jest dla mnie tak ogromną referencją, jeśli chodzi o nasz show e, Przesmyk teraz. Więc e, to, że to jest rodzinne w jakiś sposób, to, że, to, że, projekt, to, że e, projekty i seriale i, i rzeczy, które teraz powstają, czyli na pewno to, co my robimy, zgadza się z tymi klasykami kina, kultowymi klasykami, które tam już lecą. Więc no, tak jak mówiłam mojej menedżerce, która właśnie przyjechała z Los Angeles, mam nadzieję, że to będzie coś, co naprawdę połączy nas z tamtym światem, coś, co będzie tam oglądane, tak samo jak i tu, bo ten temat jest y, uniwersalny.
Max jest po prostu Maxem. Jest najlepszy, największy, ma najwspanialszą bibliotekę programową. Nie tylko seriali, filmów, ale także programów telewizyjnych. Więc uważam, że nie ma y, Maxowi równych. To jest po prostu Max jest na maksa.